Cześć, witajcie. Nie wiem, czy zauważyliście, na moim kanale jest coś takiego jak, no może nie seria filmików, ale chyba taką zrobię, jak Kuriozum <clears throat> World of Tanks. Chodzi mi tutaj o dziwne sytuacje. Tutaj w tym akurat filmiku chciałbym poruszyć temat lornety. Czy ona rzeczywiście coś daje? Mnie się wydaje, że nic, dlatego że już zauważyłem to nie jeden, nie dwa, ani nie trzy razy. Nawet grając obiektem z czteroperkową załogą, lornetą, za przeproszeniem, gówno widzę. Nie wiem, czy u mnie jakiś tkwi problem, ktoś może powie, nie wiem, RNG, czy inne pierdoły, ale na każdą rzecz jest jakaś wymówka, a może to załoga, a może to, a może tamto. Dla mnie jest to totalna pierdoła. Zobaczcie sobie tutaj, ustawiłem się specjalnie w tym miejscu, dlatego że widziałem T54E1, które tutaj buszowało. No i co się dzieje? Widzę łamiące się drzewa. Lorneta w tej chwili działa, ale nie widzę nic poza tym. Pach! Widzieliście? Wyjechał, był w ruchu. Nie byłem w stanie go w ogóle zauważyć. Zdarzało się na pewno Wam też coś takiego jak znikanie w środku czystego pola pojazdu. Po prostu znikał sobie i po prostu ninja. No i mnie na przykład coś takiego się po prostu nie zdarza. Jak już mnie ktoś wyspotuje, tak mnie leją, strzelają jak do kaczki. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Dla mnie jest to totalna bzdura i naprawdę nie podoba mi się to w ogóle.